W mieście Lubaczowie naszym kandydatem jest Krzysztof Szpyt. Nie będę czytał prezentacji, przepraszam, coś. Nie będę czytał prezentacji, ponieważ była prezentowana ostatnio, a za chwilę w tle naszej rozmowy z pewnością będziemy można z nią zapoznać. Nasz kandydat ma bardzo mm, dokładnie przygotowaną koncepcję Lubaczowa, jego zarządzania, ale także koncepcję Rady Miasta Lubaczowa. Ta Rada Miasta musi być kompetentna, dlatego spośród mieszkańców wybrał najlepszych w poszczególnych sferach życia. I tak kulturę, promocję i imprezy artystyczne wspierać go w tym będą pani Grażyna Bielec i Małgorzata Strycharz. Finanse i gospodarka Czesław Gorlach, Łukasz Pawralczyk. Sport, rekreacja, infrastruktura sportowa Paweł Włoch, Rafał Dudzic, Jan Cieplicki. Prawo lokalne, legislacja Jan Dorocicz. Likwidacja barier w Lubaczowie dla osób niepełnosprawnych i integracja społeczna Artur Chlastawa i Agnieszka Andruszewska. W zakresie oświaty pan Marian Rawski i sprawy społeczne, organizacje pozarządowe Janusz Kulpa. Kompetentny burmistrz, kompetentna Rada Miasta w Lubaczowie.
Ja, ja odpowiem tylko w paru zdaniach. Ja już się troszeczkę w tej kampanii naraziłem urzędnikom i w starostwie, i w Urzędzie Miasta, bo powiedziałem, że nie wszystko działa tak, jak, jak powinno, chociaż moi kontrkandydaci mówią, że jest, jest idealnie. Ale później się tłumaczyłem nawet przed pracownikami, których, których znam, że, że to nie chodzi o to, żeby ich krytykować, w jaki sposób oni teraz podchodzą do sprawy, tylko w jaki sposób tę sprawę rozwiązać. Nie będę się odnosił do komunikacji, bo, bo to różnie bywa, prawda? Nie wszystko też tam ode mnie zależy. Natomiast ja mogę powiedzieć, co planuję w, w mieście. To, co pan powiedział, te miejsca pracy, to ten rozwój gospodarczy zależy troszkę od nas, ale więcej od was jako przedsiębiorców. I uważam, że chciałbym właśnie wprowadzić taką atmosferę w samym urzędzie i w otoczeniu, prawda, tych przedsiębiorców, żeby to zostało zrozumiane, że tak naprawdę to wy tworzycie szansę dla miasta w innych rejonach. Czyli jeśli będziemy gospodarczo się rozwijać, będziemy tworzyć miejsca pracy, będzie miasto bogatsze, będzie bogatsze, będziemy mieli pieniądze na inne obiekty, czy, czy, czy to sportowe, czy, czy, czy działania kulturalne. Tak to, tak to działa i tak to powinno działać. Myślę, że w każdym programie, nawet unijnym, ta gospodarka, ten wpływ na rozwój gospodarczy jest mocno podkreślany i, i myślę, że nie jest, Lubaczów nie jest jakąś tam białą plamą czy, czy zupełnie innym środowiskiem. Musimy się do tego dostosować, czyli myślę, że, że, że tak to powinno funkcjonować i, i ze swojej strony mogę obiecać, że w taki sposób urząd będzie funkcjonował. Czyli będzie wspierał przedsiębiorcę Nawet przy tych takich typowych, prostych sprawach do załatwienia, ale jednocześnie chcę też pójść o krok dalej, żeby pomóc tym naszym lokalnym przedsiębiorcom. Czasami to są małe, małe firmy, średnich jest, jest no niedużo, ale tym małym trzeba pomóc też zaistnieć na rynku tych dotacji unijnych, które są dla nich przeznaczone. Oni teraz są troszeczkę zagubieni, nie wiedzą jeszcze wciąż, chociaż już, już trochę ten, ten proceder trwa, trwa, czyli dofinansowanie działalności gospodarczej z funduszy unijnych. Oni na razie w tym są zagubieni. Są pojedyncze przypadki w powiecie lubaczowskim, które przedsiębiorców, które dostały dofinansowanie unijne. Myślę, że to też jest rolą urzędu i pewnej komórki w urzędzie dotyczącej, czyli zajmującej się funduszami unijnymi, żeby do nich dotarła, żeby tym przedsiębiorcom pokazała chociaż takie możliwości, a oni sobie dadzą już później radę. Jeśli będzie trzeba pomóc, będziemy też starać się pomagać w dalszych działaniach. Myślę, że, że jeśli zrobimy dwa małe, trzy małe kroczki, pokażemy te możliwości, to już to będzie takie, taka zachęta dla innych, żeby z tego korzystać i, i, i iść w tym kierunku, czyli, czyli wsparcie przedsiębiorstwa. To jest, to jest podstawa działania, myślę, że każdego samorządu.